Brzoza jest jednym z najpiękniejszych i najpopularniejszych drzew w Polsce. Młode listki brzozy możesz wykorzystać do wiosennego detoksu, gdyż mają one działanie odtruwające, oczyszczające i wzmacniające osłabiony organizm po zimie, a także działanie moczopędne, dlatego będą one wskazane dla osób ze schorzeniami pęcherza moczowego, nerek, wątroby, z problemami skórnymi czy też z reumatyzmem. Z takich młodych liści brzozy możesz wykonać napar, który będzie także polecany osobom z nadwagą, z celulitem, czy też osobom, które chcą poprawić przemianę materii. Działają bakteriobójczo i grzybobójczo. Najlepiej zbierać listki niewyrosłe, pokryte lepką żywicą. Młode liście można jeść na surowo, można je dodawać do sałatki. Napar z liści brzozy zapobiega powstawaniu kamicy moczowej. Uszczelnia i wzmacnia naczynia krwionośne, polecane jest w leczeniu trądziku, łuszczycy i egzemy. Jeśli masz alergię na pyłki brzozy, lepiej nie ryzykuj i zrezygnuj ze stosowania liści brzozy. Napar. Łyżkę świeżych liści lub dwie łyżeczki suszonych zalewamy wrzątkiem i parzymy pod przykryciem 30 minut. Najlepiej pić po szklance naparu od 1 do 3 razy dziennie przez okres od 2 do 4 tygodni. Napar można także wykorzystać jako płukankę do włosów lub jako tonik do twarzy.